Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. W najbliższym czasie Komisja Europejska, a tak naprawdę jednoosobowo szefowa Komisji Europejskiej ma podjąć decyzję o przedłużeniu bezcłowego handlu z Ukrainą do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No to kolejny cios dla polskiego rolnictwa, bo gdyby tak się stało, to będzie trzeci sezon masowego wwozu do Polski ukraińskich artykułów rolno-spożywczych. Rolnicy od ponad roku protestują i protestują przeciwko napływowi niekontrolowanej ilości ukraińskich produktów rolnych o wątpliwej jakości. Protestują przeciwko nieuczciwej konkurencji. No ale jak polscy rolnicy, polskie rodzinne gospodarstwa rolne mają konkurować na nierównych zasadach z ukraińskimi agroholdingami kontrolowanymi przez oligarchów? W związku z tym kieruję pytanie, jakie jest stanowisko polskiego ministra w sprawie rozporządzenia liberalizującego handel między U E a Ukrainą do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Czy minister rozwoju i technologii plan-, planuje, pracuje nad zbudowaniem koalicji państw zdolnej do jej odrzucenia na forum Rady Unii Europejskiej? Jakie jest stanowisko poszczególnych krajów Unii Europejskiej w tej sprawie? Czy prawdą jest, że zostaną wypracowane tak zwane licencje eksportowe? Jeśli tak, to kto je będzie wydawał? Jak wygląda dialog ze stroną ukraińską w tym obszarze? Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu posłowi i zapraszam na mównicę pana ministra Waldemara Sługockiego.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Pośle, dziękuję za to pytanie. Ono jest niezwykle ważne, istotne z punktu widzenia ochrony polskich rolników, ale jest także ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa Ukrainy, na terytorium której toczy się regularna wojna. I w kontekście pytania, które pan formułuje, panie pośle, chcę pana zapewnić, że Polska na bieżąco kontynuuje, prowadzi rozmowy dotyczące konieczności wzmocnienia i rozszerzenia środków ochronnych projektowanej regulacji, w taki sposób oczywiście, który pozwoli na rozwiązanie nie tylko tych problemów, które pan definiuje, które istnieją, ale także tych, które potencjalnie w bliższej czy też dalszej przyszłości mogą wystąpić. Stąd też chcę pana poinformować, o czym pan pewnie już wie doskonale, panie pośle, ze środków masowego przekazu, że pan minister Czesław Siekierski, minister rolnictwa i rozwoju wsi, wspólnie z panem ministrem Krzysztofem Hetmanem, ministrem rozwoju i technologii, spotkał się online piętnastego stycznia, czyli kilka dni temu, z panem, nie panią, z panem Valdisem Dombrovskisem, wiceprzewodniczącym Komisji Europejskiej, ale co istotniejsze w kontekście sprawy, o której rozmawiamy, panie pośle, komisarzem Unii Europejskiej do spraw handlu.
Chcę powiedzieć, panie pośle, że te sprawy, które były podjęte podczas tego spotkania, odbywały się w trzech ważnych wymiarach, a mianowicie po pierwsze w kontekście wsparcia Unii Europejskiej dla zwiększenia tranzytu i ułatwienia przepływu towarów ukraińskich do krajów zagrożonych pod kątem bezpieczeństwa żywnościowego. Mówię o tych tranzytach, które prowadzą do krajów afrykańskich i zapewniają dostęp oczywiście do surowców rolno-spożywczych, dokładnie zboża. Po drugie, rozmowy te dotyczyły wsparcia unijnego, którego oczekujemy jako państwo polskie, jako rząd dla rozmów strony naszej polskiej ze stroną ukraińską w celu wypracowania bilateralnego rozwiązania, prawda, które będą miały na celu z jednej strony kontrolę, bo też mówił pan o jakości tych zbóż, które napływają na polski rynek, które będą miały oczywiście na celu kontrolę, ale przede wszystkim także oczywiście ograniczenie eksportu z Ukrainy do Polski tych wrażliwych produktów, a wiemy, że polski rynek bardzo natychmiastowo wręcz reaguje na napływ i te zasady konkurencji i pozycja polskich producentów rolno-spożywczych w tym kontekście jest narażona. I po trzecie wreszcie rozmowa dotyczyła modyfikacji środków tymczasowej liberalizacji, czyli tego rozporządzenia, o którym pan mówi, panie pośle, A T M, czyli trzeciej de facto, i tu ma pan rację, edycji tego rozporządzenia. Liberalizacja oczywiście dotyczy handlu z Ukrainą, ale te nasze rozmowy panów ministrów dotyczyły z jednej strony właśnie zapewnienia pomocy Ukrainie, ale z drugiej strony także zapewnienia bezpieczeństwa polskim producentom rolno-spożywczym. A tutaj nie ma konfliktu żadnego, panie pośle, żeby te dwa wątki w sposób naprawdę bardzo racjonalny połączyć i zadbać z jednej strony o umożliwienie nie tylko eksportu, ale także przyjęcia pewnych zidentyfikowanych dóbr z Ukrainy, takich, które negatywnie, pejoratywnie nie będą oddziaływać na rynek polski, a z drugiej strony będą oczywiście zwiększać bezpieczeństwo państwa ukraińskiego. Chcę powiedzieć, że pan komisarz, pan Valdis Dombrovskis, wykazał się tutaj zrozumieniem dla tych spraw, które były przez panów ministrów podnoszone. I to, co istotne, będziemy te sprawy, te kwestie kontynuować na poziomie oczywiście technicznym, eksperckim, ale to, co istotne, panie pośle, chcemy także te kwestie realizować w takim wymiarze, w takim wymiarze, nazwałbym to roboczo na potrzeby odpowiedzi na pańskie pytanie, chcielibyśmy iść tak zwaną drogą rumuńską, czyli tak jak też pan w sformułowanym przez siebie pytaniu sugerował, czyli chodzi o system licencjonowania eksportu z Ukrainy i to wszystko musi się wydarzyć w relacji bilateralnej Polska-Ukraina, ale z drugiej strony z akceptacją instytucji europejskich, konkretnie komisarza do spraw handlu Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej, ale tak jak pan wie, taka ochrona też pięciu państw członkowskich Unii Europejskiej wcześniej miała miejsce i myślę, że to wszystko jest możliwe do osiągnięcia, czyli z jednej strony proszę zwrócić uwagę też na naszą zapobiegliwość, antycypację tego wszystkiego, co się może wydarzyć, ponieważ z jednej strony dzisiaj chronimy nasz rynek rozporządzeniem krajowym, które obowiązuje od piętnastego września ubiegłego roku, ale z drugiej strony chcemy bilateralnie negocjować, budować system licencyjny z Ukrainą, z drugiej strony cały czas pracujemy z Komisją Europejską na temat ostatecznego kształtu tego rozporządzenia A T M, żeby ochronić te rynki niezwykle wrażliwe z punktu widzenia napływu, czy to zbóż, czy jaj na przykład na rynek polski. I jestem przekonany, że to wszystko uda nam się w dość szybkim tempie zrealizować, bo też chcę pana poinformować, panie pośle, i państwa opinię publiczną, że już dwudziestego trzeciego stycznia odbędzie się Rada Unii Europejskiej do spraw rolnictwa i ta rada odbędzie się na wniosek strony polskiej. Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Także dziękuję. I drugie pytanie także zada pan poseł Witold Tumanowicz. Proszę bardzo.
Generalnie to chciałem tylko dopytać właśnie co do tego, czyli rozumiem, z tego co zrozumiałem, to nie jest budowana żadna koalicja tutaj państw do odrzucenia tejże, tejże umowy. No i generalnie chciałem się też dowiedzieć, no bo mowa jest tutaj, używają panowie takiego określenia, że to ma być tymczas, że to jest tymczasowe, dlatego bo jest do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy planowane jest dalsze jej przedłużanie w kolejnych latach?
Panie ministrze, zapraszamy.
Dziękuję. Panie pośle, chciałbym odpowiedzieć w taki sposób, bardzo rzetelnie, żeby zabezpieczyć polski rynek przed napływem nadmiernym produktów z Ukrainy do Polski, nie trzeba wylewać dziecka z kąpielą, używając pewnej metafory. Warto zbudować porozumienie ze stroną europejską z jednej strony, jeżeli chodzi o kształt rozporządzenia A T M, ale równolegle, gdyby nie udało się w sposób wystarczający, a jestem przekonany, że ta Rada da nam już dość taką zdecydowaną odpowiedź, na ile, na ile i w jaki sposób to rozporządzenie, trzecia edycja, będzie kształtowane, ale z drugiej strony my się zabezpieczamy i chcemy zrobić to jak chociażby Rumuni czy Bułgarzy, bilateralnie wynegocjować takie, takie rozporządzenie, akceptowalne ostatecznie także przez Komisję Europejską, które pozwoli na ochronę polskiego rynku i przyjęcie takich kontyngentów, które negatywnie nie będą oddziaływać na polskich producentów działających w tych obszarach wrażliwych, o których wspominałem. Nie trzeba, panie pośle, w mojej ocenie zawsze stawać wobec kogo, kogoś konfrontacyjnie, żeby osiągnąć cel. Naszym celem nie jest konfrontacja z kimkolwiek, naszym celem jest osiągnięcie ochrony polskich rolników. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu ministrowi.